Siemanko, wyruszamy w motoryzacyjną podróż do Szwecji, do Göteborga, najpierw, później Malmo, ale póki co jesteśmy w Strzelcach Opolskich. Lecimy do Gliwic pociągiem, następnie z Gliwic do Warszawy i z Warszawy mam lot do Göteborga. Także czekamy na pociąg. Mam nadzieję, że nie jest opóźniony i że wszystko się powiedzie. No i jesteśmy w Göteborgu. Trochę to trwało, ale wszystko się udało. No i co? Zimno jest. No, póki co mam taki trochę chill do popołudnia, bo na razie nie mam samochodu. Zjem sobie jakieś śniadanie, a myślę, że po południu rozpoczniemy taką wycieczkę motoryzacyjną już prawdziwą. No i myślę, że ten chill możemy sobie wykorzystać na obserwację rynku, po prostu obserwację samochodów, które tutaj jeżdżą. No i już co pierwsze mi się rzuca w oczy, to jestem pod sklepem, bo idę sobie kupić coś do picia i praktycznie już tutaj widzę dwie Tesle, dwa samochody elektryczne, nawet, sorry, nawet trzy. I to jest pierwsze miejsce i to jest, tu stoi może dziesięć aut, z czego dwie Tesle. Jest tutaj Tesla numer uno i tam stoi druga, ta biała. Trafia się również Citroen C pięć, co jest już leciwym samochodem.
Masz cały stąd, z tyłu cały rząd samochodów jeszcze, nie? Jak na dwór wyjdziemy.
Okej. Ale wszystko widzę takie, takie jest naprawdę, no, nowsze fury, nie?
No bo tutaj mają fajne samochody. Tak, tak.
Ale to rozumiem, że nie w każdym komisie tak samo wygląda.
Nie, w niektórych są takie, że nawet nie chciałbyś przejść koło tego auta.
Tak?
No.
O, i Tiguan. No, dwunasty rok. Pierwszy przykład, ogólnie wszystkie samochody ładne, ale tutaj mamy pierwszy przykład czystej padaki. Było tu na pewno było malowane, zobacz sobie.
No widzę.
A patrz na klapę tył, bo klapa tył to jest hit. A klapa tył to po prostu, no tutaj chyba nawet na telefonie będę mógł to jakoś pokazać, chociaż ciężko. Oprócz fajnych aut trafiają się też ulepy.
Zobacz sobie przedni zderzak do błotnika, jak pasuje. Kolorystycznie.
No.
Jest to, po co tu przyjechaliśmy.
Tylko ja jeszcze...
Działa? O, działa. Co, no ja jestem właśnie już po odwiedzinach tutaj rynku szwedzkiego właśnie z Szymonem, który jest u mnie odpowiedzialny za Göteborg i okolice. E, trochę tu pozwiedzaliśmy, pojeździliśmy po tych handlarzach. Mazda C X trzy, jak widzicie, odebrana. No i co? No i tyle. No, rynek szwedzki jest naprawdę ciekawym rynkiem moim zdaniem. E, no, dużo ludzi gdzieś tam w komentarzach negowało to, e, dlatego ja, ja, ja tak bardzo mocno to, to staram się sprawdzić. No moim zdaniem, jeśli samochody się weryfikuje, e, i, i sprawdza przed zakupem, to można tu naprawdę kupić samochód fajnie i można kupić samochód w niezłej cenie i można kupić przede wszystkim samochód dobry. Ja uważam, że jest to świetny kierunek. Co prawda zdarzają się też, jakby to powiedzieć, żebyście nie zrozumieli mnie źle, jak to powiedzieć, żeby YouTube <laughs> nie zrozumiał tego źle. Mamy sprzedawców szwedzkich i mamy sprzedawców z innych krajów. Różni ich to, że Szwedzi są po prostu bardziej rzetelni. Oni nie bawią się w jakieś tam samochody uszkodzone, reperowane pod, pod na szybko, pod sprzedaż. Je-, jeśli chodzi o sprzedawców z innych państw, obywateli innych krajów niż, niż Szwecja, tak to niestety wygląda. Ja tylko mówię, ja nie, jakby to nie, to nie są jakieś tam rasistowskie zapędy, tylko po prostu stwierdzam fakty. To, co mi powiedział Szymon, e, mamy salon szwedzki, samochody piękne, naprawdę żad-, nie, nie widziałem samochodu, który byłby, miałby jakieś większe skazy, albo był jakoś malowany, czy, czy było widać coś, co mogło być złe. Jak podjechaliśmy do takiego innego komisu, no to już zaraz były, był drugi wjazd. Tu, tu był, w jednym miejscu był wjazd na, na samochody, na sprzedaż, a po, po drugiej stronie był wjazd na samochody, które gdzieś tam są przeprowadzane jakieś drobne naprawy. Druga rzecz jest taka, że, że już można znaleźć takie samochody gorsze, poprawiane, lakierowane, więc po prostu trzeba to weryfikować, trzeba weryfikować sprzedawców, ceny są w porządku, samochody są ładne, jeśli się faktycznie dobrze poszuka. Odwiedziliśmy też duży plac K V D, gdzie można samochody licytować. No i tam tak naprawdę można znaleźć wszystko. Natomiast oni są raczej podobno tacy rzetelni, już z góry mają wszystko w opisie, co w danym aucie jest uszkodzone, co było lakierowane i tak dalej, więc to na pewno na plus. No i na plus jest też to, co nie zawsze na licytacjach jest, że można w każdej chwili sobie na ten plac przyjechać i dany samochód zobaczyć, który nas interesuje i następnie go licytować. Często na licytacjach jest tak, że tych samochodów nie można zobaczyć i tak naprawdę kupujemy trochę takiego kota w worku, a, a w tym przypadku jest inaczej. To samochód, przez który tutaj przyjechałem. No i tak naprawdę dzięki któremu mogłem tu przyjechać i wrócić na kołach i pozwiedzać trochę Göteborg, pozwiedzać Malmo, Halmstad i tak dalej i odwiedzić ten rynek. Mazda C X trzy kupiona dla klienta na zamówienie. Zero rdzy. W środku też ładnie, fajnie wyposażona. Oczywiście jak przystało na dobry samochód, drugi komplet kół. I kończymy dzisiejszy dzień. Ja lecę jeszcze do sklepu na sekundkę, no i obejrzeć mecz, bo dzisiaj Liga Mistrzów, więc trzeba, trzeba pokibicować trochę. To była pierwsza część vlogu ze Szwecji, można powiedzieć, wyjazdu zapoznawczego z rynkiem szwedzkim. No i tak naprawdę w kolejnym odcinku, czyli za tydzień już, zobaczycie drugą część tej wyprawy, gdzie odwiedzimy sobie Halmstad i Malmo. Raczej wielkich różnic nie będzie, natomiast po drodze mamy jeden, a być może nawet dwie weryfikacje samochodu dla moich klientów. No i ogólnie jeszcze też sobie pozwiedzamy jakichś większych handlarzy i tak dalej. Zobaczymy, co tutaj jest ciekawego na tym rynku jeszcze. Być może uda się coś kupić tak po prostu na jakiś handelek czy coś. Polecam Wam Szwecję. No kurczę, naprawdę są bardzo tanie loty. Nawet Göteborg już jest, już jest fajnym miastem. Chociażby na taki weekend przyskoczyć sobie, coś zwiedzić ciekawego. Można tu wiele rzeczy porobić. W ogóle wydaje mi się, że Szwecja jest takim przyjaznym krajem. To też mówił mi Szymon. On tutaj już mieszka sześć lat i bardzo sobie chwali. Powiedział, mieszkał również w Niemczech i w innych krajach, ale zdecydowanie Szwecja jest top. No i tak naprawdę jeszcze chyba lepszy jest Sztokholm, który też mam zamiar odwiedzić i być może też to kiedyś zobaczycie oczywiście na odcinkach. Także dajcie znać, czy Wam się podobało, dajcie znać, czy taki format Wam się podoba. Do następnego. Yo i dajcie suba i lajka i w ogóle. I do następnej niedzieli. Każda niedziela o godzinie jedenastej. Siemano.